Serdecznie zapraszam do mojego ogrodu pod szumiącą lipą.
Witajcie w ogrodzie pod szumiącą lipą. Dzisiaj zupełnie inny dzień i tak jak mówiono w prognozach, jest ciepło. No ciepło jak na listopad, bo dziewięć stopni, a jak widzieliście w zeszłym tygodniu było około zera i nawet minus dwa. Nie ma już prawie wcale śniegu. Wszystko prawie stopniało. Tutaj w warzywniku, gdzie jest najchłodniej, no to jeszcze troszkę zostało, ale ogólnie świeci słońce, nie ma śniegu, jest ciepło, ale niestety bardzo zaczęło wiać. I to jest, i to jest dla mnie niedobre, bo ja, jak wiecie, nie lubię wiatru, no ale co zrobić? Dziś i jutro ma wiać, trzeba to jakoś przeżyć. <laughs> Jak zwykle co rano przyszłam dać kurkom ziarno. No i, i zobaczymy, jak to będzie dzisiaj. Dzisiaj mia-, mam w planie zrobić pryzmę kompostową. Zobaczymy, czy ten wiatr pozwoli na taką swobodną pracę w kompostowniku. No jak widzicie, piękna pogoda słoneczna, trzynaście stopni w cieniu, więc można pracować. Dzisiaj będziemy robić w kompostowniku. Najpierw ja troszkę porobię i troszkę poprzekładam, a potem zawołam Romka i będziemy przekładali z tych dwóch komór do jednej.
No i zobaczcie, jaka piękna pryzma kompostowa się zrobiła. Ale powiem Wam, że wszystkie te resztki, które ja tutaj od wiosny miałam, to przerobiły się już na taką piękną ziemię. Zobaczcie. Te pod, to pod spodem to już po prostu jest kompost. Tylko to na górze były jeszcze całe, bo to było teraz z jesieni. A to, co z wiosny i z lata, zobaczcie, jak pięknie się przerobiło. No i tutaj, tutaj miałam te liście Skoszoną trawę z liśćmi i trochę słomy z kurnika. I to wszystko przesypywaliśmy na zmianę. Raz z tej komory, raz z tamtej i wyszła taka piękna pryzma kompostowa. Teraz wsadzę sobie tutaj termometr, zobaczę, czy to zacznie pracować, jaką będzie miało temperaturę. No i oczywiście przykryję, żeby tutaj zbytnio nie padał deszcz, żeby to nie wypłukiwało się, żeby zbyt mokry nie zrobiło się, żeby nie nasiąkło za bardzo wodą. No i, i, i do przyszłej jesieni będziemy tylko przerzucać. Następne przerzucanie na wczesną wiosną, no i później już co jakiś czas będziemy przerzucać. Natomiast tutaj, gdzie zostało trochę tej, tych liści z trawą, ja sobie tutaj będę słomę, słomę przynosiła z kurnika i będę tutaj wrzucała też resztki kuchenne. No i tutaj będzie taki, taki zbierać się taka część, którą później znowu na następną pryzmę kompostową będzie się używało. Także taka ciężka dosyć praca wykonana. Ale kąpiele dzisiaj. No proszę. Jaka kąpiel. Co wy wyrabiacie? Mm-hmm. Zrobiło się bardzo ciepło. Jest prawie czternaście stopni w, w cieniu, więc w słońcu na pewno więcej. Dzisiaj dzień jest jak wiosna. Wczoraj zima, dzisiaj wiosna, więc ta pogoda szaleje. A mnie zostały jeszcze cebulki nie wkopane, troszkę hiacyntów, jeszcze jakieś żonkile, tulipany. Więc pomyślałam sobie, że szkoda, żeby to zostało, a ponieważ jeszcze teraz ten cały tydzień ma być ciepło, no więc nie ma co, trzeba je jeszcze posadzić, bo to przecież jeszcze nie ma takiego mrozu, ziemia nie zamarznie, więc one zdążą jeszcze sobie tam puścić jakieś korzonki pewnie. Więc ja sobie tutaj do tych skrzyń moich powsadzam, tutaj pomiędzy, pomiędzy te wszystkie byliny i one sobie zakwitną na wiosnę, zanim jeszcze byliny zaczną kwitnąć, to zakwitną cebulowe. Więc tu pomiędzy, pomiędzy te wszystkie tutaj te roślinki, które wsadzałam, te byliny sobie teraz powsadzam te cebulowe. Trzeba łopatką, bo jednak tym pikownikiem to jest troszeczkę za, za małe dziurki są. O, teraz dobrze. No jeszcze troszkę mi tych, troszkę mi zostało tych hiacyntów.
Mam tu jakieś cebulki też się wykopały. To wiecie, tak to nie widać, gdzie te cebulki, których się nie wykopuje, gdzie one są. I jeszcze tutaj wzdłuż, tutaj na tym łuku koło kuchni posadzę też te cebulowe, które jeszcze zostały. No trzeba wszystko wykorzystać. Gdzie zakwitną, tam będzie pięknie. No i wszystko.
W zeszłym roku miałam zrobioną w, tym, w tej okrągłej mojej donicy taką lasagne z bardzo drobnych. Tam były krokusy, były szafirki, były jeszcze takie piękne, była też taka piękna odmiana żonkili. No i to mi wszystko zostało i pomyślałam sobie, że w, tutaj, w tej donicy, tutaj w tej donicy, w której, w której rosły letnie kwiaty, to tutaj sobie taką lasagne zrobię, z tym, że ta lasagna po prostu będzie na zewnątrz. Nie będę brała tej skrzyni, bo ja jej nie biorę nigdy. Tylko tutaj, tutaj powsadzam te wszystkie cebulki bardzo gęsto i one wtedy będą fajnie wyglądały. Przykryję liśćmi, no i mam nadzieję, że nic im się nie stanie. Bardzo mam tego tutaj dużo, więc ja sobie porobię pikownikiem dziur, porobię sobie pikownikiem dziurki, ponieważ to są bardzo maleńkie cebulki. I tak gęsto posadzę, zobaczymy, zobaczymy, co z tego wyniknie. Ja po prostu to wszystko rozrzucę tutaj. O, rozrzucę i potem będę, i potem będę wsadzała, ale jest tego bardzo dużo. Zobaczymy, czy w ogóle to się tutaj zmieści, ale chyba tak. Jedno koło drugiego będę po prostu wsadzała. Nawet nie trzeba pikownika, bo jest tak ziemia taka miękka, że to, że to wszystko samo wchodzi, tylko trzeba uważać, żeby korzeniami na dół, tą piętką, z, z której wyrastają korzenie, żeby na dół. O. I miejsce w miejsce sobie powsadzam i zobaczymy, co to na wiosnę z tego wyrośnie. Jeżeli, jeżeli wyrośnie wszystko, no to będzie pięknie tutaj. Ja to też tak rozłożę, żeby było wszędzie równo. Jak widzę, są mniejsze, większe cebulki. No zobaczymy, zrobimy taki eksperyment. Tu, gdzie troszeczkę mniej ziemi, to ja później to przysypię. No widzę, tutaj są różne, różniaste cebulki.
O, to, że będą jedne koło drugich, to nie szkodzi, bo one i tak sobie poradzą. I tak się przebiją jedna koło drugiej, tak jak zresztą w lazaniach się robi, że jedno nad drugim jest i, i wyrasta, to tutaj też powinno. O, te malutkie krokusiki to były chyba, albo też mm, szafirki. Mają też takie małe cebulki. I wszystkie cebulki jakoś się zmieściły, jakoś, jakoś tutaj posadziłam. Teraz, ponieważ one nie są zbyt głęboko, więc przysypię kompostem, tak na równo z donicą. No i wtedy już będzie dobrze, bo troszeczkę za płytko były. A tak kompost to i nawiezie, i zabezpieczy przed, przed mrozem. I tym sposobem wszystkie cebulki wykorzystane.
Jak widzicie, dzisiaj ze względu na to, że jest taka piękna pogoda, chociaż zaczyna coraz bardziej wiać, no to robimy wszystko szybko, te rzeczy, które, które trzeba zrobić jeszcze jak jest yy, bez mrozu. Romek wyciągnął pompę, jak widzieliście, tą głębinową, która nam pompuje wodę do podlewania. No, w tym roku, w tym roku podlewałam tylko trzy razy. Tak było mokro u nas, tak deszcze dawały w kość, że y, kupiłam, jak widzieliście, nowy wąż, kupiłam nowe końcówki i tylko trzy razy podlewałam, także pompa była używana w sumie tylko trzy razy. Przez całe lato, od wiosny aż do teraz. I y, trzeba było ją już wyjąć, żeby przypadkiem, no wiadomo, że tam głęboko, trzydzieści metrów pod ziemią, tam mróz nie złapie, ale, ale nie ma sensu, żeby ona tam była przez zimę. Wąż y, też wyciągnę, wyciągnął Romek od razu, no bo ona jest na takim wężu. Także to wszystko zabezpieczyliśmy już. Zrobiliśmy pryzmę kompostową, powsadzałam te cebulki. Także wszystko to, co jeszcze można zrobić w taką pogodę, jak jest teraz, bo no, ten tydzień ma być taki, chyba specjalnie dla ogrodników, żeby jeszcze zrobili to, co nie zdążyli. I jak widzicie, pogoda już się zmieniła, bardzo się zachmurzyło. Tam za mną bardzo ciemne, czarne chmury, granatowe po prostu. Więc wygląda na to, że będzie zaraz coś z deszczu. Chociaż na mapach nie pokazują deszczu. No ale te chmury tam nie wyglądają fajnie. Takie, takie czarne. Przyszłam zobaczyć, czy zjadły wszystko kurki. No, także zjadły ziarno, zjadły, zjadły obiadek, zjadły dwie porcje trawy i jeszcze biegają, tak? I jeszcze biegają. I co? No i zobaczcie, jak tam czarno. Od północy idzie taki ciemny cały pas chmur.
Bardzo
Ładny, ale dzień był dzisiaj bardzo ładny. Można było dużo zrobić. Także żeśmy takie gospodarcze rzeczy dzisiaj porobili. No, jeżeli cały tydzień byłby taki jak dzisiaj, no to dużo rzeczy jeszcze się, jeszcze się zrobi. A na dzisiaj to tyle. Do usłyszenia i do zobaczenia w ogrodzie pod szumiącą lipą jutro.